Co ty zrobiłeś?
Co zrobiłem?
A nic. Dobra, sorry, w moich oczach chyba.
Stało się coś?
Nie, nie, spoko, nic mi nie jest.
Jasne.
<laughs> Czyli jednak.
Może ktoś na fake negocjatora.
LSPD, co się dzieje w środku? Witam. Proszę tu wyjść, bo nie słyszę pana. Jaka jest sytuacja?
Sytuacja jest stabilna, mamy dwóch napastników, ośmiu zakładników.
Okej. Okej. No to mogę dać wolny przejazd za 8, bo mam kija w dupie i musi być helka i kolczatki, sorry.
Jesteśmy w bardzo kiepskich humorach dzisiaj.
Pasuje? 8 za wolny przejazd. Ale wolny przejazd taki, że jeszcze jedną oponę wam przebijam.
To lepiej wymień negocjatora, bo zaraz dostaniesz jednego trupa w worku.
Jak dostanę trupa w worku, to wjeżdżamy słotem flashbangi pod własne nogi.
Naradzę się tutaj.
Dobra, proszę się naradzić.
Ty, bo oni mówią, że ze słotem będą wjeżdżać pod własne nogi z fleszami.
No, no, no.
Popierdoliło was.
Okej, to ja to jadę na zebranie. Miłego.
Okay.
Wszystko dobrze, wszystko dobrze, hej.
Git, git, git.
Bardzo dobrze, wszystko dobrze.
Jak na wyścigi musi kurwa na stóweczkę wszystko.
A jak, a jak, a jak, a jak, a jak? To Kylie, ja myślałem, że to Summer cały czas mówię.
Jasne,
no, bo czat. A, dobra, okej. Czy Kylie Summer? David, sprawa jest. Pozwól na słowo w tym momencie. Bardzo ważna, pilna sprawa. Ty, Summer a Kylie to są inne osoby, nie?
No, Kylie
No i teraz się wyjaśniło. A Summer też ma takie włosy.
Nie, Summer ma jasno-błękitne takie włosy.
Okej, rozumiem.
Ewentualnie czasem brązowe.
Dobra, dzięki, uratowałeś mi życie. Powinieneś w IMS-ie pracować.
Czemu?
Bo uratowałeś mi życie.
A, dobre, dobre, zajebiście.
Dobra, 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 lecimy.
O, masz, ej, Tu idzie Summer.
No, no. No, kurwa się wyjaśnia, tak? Siema Kylie, siema Summer.
Siema, siema, nie znam twojego imienia, ale siema.
Okej, nieźle David, nie?
Nieźle się traktuje, co?
Trochę mnie traktuje tak. Czuję się jak szmul.
Ci na mordę pewnie
Tak, pewnie, napluj. Ale pierdolnąłem, ajajaj. Rozjeb się?
Nienawidzę cię. Bądźmy dla siebie mili, proszę mnie nie pitować!
No przecież nie uderz. Kurwa, jaki kauczuk, ty! <laughs> Bądźmy dla siebie mili. Dawaj wytrych, Smurf. Witam serdecznie.
Witam.
Mógłbym poprosić o ten pojazd?
Jasne.
Proszę bardzo, dziękuję.
Niech pan poczeka.
Miło, witamy w mieście, witamy w mieście.
Witamy serdecznie, bardzo miło.
Jak się panu podoba, kur...
Bardzo dobrze, kurwa, mi się podoba.
Zajebista atmosfera? No i Chuj,
Podoba mi się to. o, i z kluczyki oddam za niedługo. Pozdrawiam. Kurwa, ale jestem warlordem w tym mieście. Dobra, dam kamzę i zdrapkę plus. No witam, no witam, no witam. Dzień dobry, witam. Panowie, jestem nowy w mieście, ale trochę jestem bogaty. To ja może państwu... Tak, kamizelka kuloodporna, czy ktoś by może chciał? Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej. To jak już jestem taki ten, to może zdrapka plus dla kogoś. O, jak najbardziej dla pana.
Kurwa, zdrapka plus, ja chcę.
I zdrapeczka normalna. A teraz laptopa dostanie ten, który zapierdoli tego mięśniaka.
Co dalej?
Jest, o, kurwa.
Dzięki.
Żartowałem, przepraszam. Proszę go nie bić. Czy on już...
Jezus, co tu się dzieje?
Czy on już... No cóż, trudno. Dziękuję panowie, jesteście zajebiści. A pani Rift, jaką ma pan rangę w policji?
Zastępca komendanta.
O kurde, mocny temat.
Ale wysoko. Nie to co jakiś śmieszny kapitan detektyw pierdolony, co?
Pastor, patrz, ja mam paski, ja już jestem oficer 3.
O kurde, fajnie. Ja jestem pastor 4. Prawda, awansowałem siebie.
Pastor czwartego stopnia?
Tak, tak, zaraz biskup, nie ma problemu. Tak, a wtedy może nawet msza będzie.
Szczerze, Erwin, jakbym cię zobaczyła w takim stroju jak biskup, to bym zrobiła tak.
Z tą taką czapeczką na głowie. Taką
Tak, z taką czapuczką.
No, tak.
Ale oni jeszcze mają takie berło, no nie? O.
O.
Dziękuję.
Panu, jest pan super.
Ja pierdolę. O, oj, tak, jeszcze raz, ała. Tak, tak, to by proponował od boku może.
Co się dzieje?
Nie wiem, a może się rozpędzisz, Dia?
A wyjdź z auta.
Nie, bo wtedy drzwi nie będę miał. No dobra.
Naprawisz sobie.
Trudno.
Dzień dobry, drodzy państwo.
Pojebana akcja grzechu, normalnie mnie pitują. Przepraszam, przepraszam, no po prostu nie mogę, wjechał we mnie jakiś śmieć.
Dzień dobry kierowco, wracamy do Zentorno. Interwencja będzie.
Dzień dobry, panie Montana, spierdalaj.
Naprawiam tutaj.
Kierowco, przywołuję do porządku.
Oczywiście, jak najbardziej, pewnie, pewnie, pewnie. Szanowny panie Montana, niestety nie mogę wsiąść teraz do pojazdu, ponieważ jest interwencja naprawcza, więc nie mogę wsiąść do pojazdu.
Zaczekamy.
Oczywiście, pewnie, nie ma najmniejszego problemu.
Parking jest naprzeciwko.
Oczywiście, jak najbardziej.
Prosto, w lewo, w prawo. Gasimy silniczek, ręce trzymamy na kierownicy, nie opuszczamy pojazdu.
Oczywiście.
Doskonale, zgłosiłeś na radiostasza? Zgłosiłeś. Sprawdź blaszki pojazdu, czy na pewno należą do niejakiego Erwina Knucklesa. Dzień dobry, drodzy państwo, puszczamy sobie szybeczkę w aucie. Fajne, sportowe. No, opuszczamy szybę, drodzy państwo. Tam w środeczku, halo, halo. Grzechu Montana.
No już, przepraszam, słucham.
Dobrze, nic się nie stało. Opuszczamy szybę.
Oczywiście, jak najbardziej. Kurczę, że domofon akurat jak mam interwencję.
Dzień dobry, komendant policji Los Santos, Gregory Montana.
Witam.
Numer odznaki 05.
Pastor chuj. Witam. Też się przedstawiłem.
Przygotowujemy dokumenty, prawo jazdy, dowód osobisty oraz dowód rejestracyjny.
No, oczywiście. Słucham.
Przychodzę z pytaniem.
Tak.
Czy kierowcy jest znany powód zatrzymania?
Tak.
Jaki jest to powód?
Pan Montana w warsztacie powiedział, żeby tu przyjechać i się zatrzymać.
No to nie do końca było powodem zatrzymania. Powodem zatrzymania nadmierna prędkość.
No, zatrzymałem się właśnie dlatego. Oczywiście.
Dodatkowo.
Mhm.
Dodatkowo.
Kierowca w dniu dzisiejszym...
Przepraszam, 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 przepraszam.
Zgasi silniczek. Kierowca w dniu dzisiejszym wrócić do pojazdu, bo będę zmuszony użyć tasera. Wrócić do pojazdu. Nie może...
No i teraz cię rozpierdalam właśnie.
Wróć do pojazdu! No właśnie.
Już jadę, już jadę. Karbona, Grzesiu mnie zatrzymuje. No. Siema.
Cześć.
Dobrze, no od kiedy my jesteśmy na ty?
Ty zacząłeś.
W sumie tak. Bardzo dobrze.
Znasz szefa?
Czy zna pan szefa? Tak, znam.
Ja nie znam, ale dziękuję, że pan pyta.
Ja wiem, no. No dobra, jest jak jest. Słyszę tam kogoś. A pan po co tu w ogóle przyszedł?
Ja?
No. Nie, ja. No ja tu przyszedłem, żeby powiedzieć, że walczę z Montaną. A pan? Po co tu przyszedł?
Żeby powiedzieć, że walczę z Montaną.
Nie, czekaj. Nie, nie, nie. A ty po co tu przyszedłeś?
Od kiedy jesteśmy na ty?
No od kiedy ty powiedziałeś, że jesteśmy na ty?
Ale ty się zgodziłeś, tak?
Nie, ty powiedziałeś, że ja byłem pierwszy. No to co nagle taki zdziwiony?
Ale od kiedy my na ty jesteśmy?
Co ty teraz w ogóle gadasz? Powiedziałeś do mnie, że ja powiedziałem pierwszy, że jesteśmy na ty. Ja powiedziałem, no dobra.
Obrażam się.
O, najlepiej.
Nie no, przepraszam.
Przepraszam. Nie, ja przepraszam. Poniosło mnie. Na mnie pora.
To do pora. Cześć.
Cześć.
Jesteś bratem tego, co był tam?
Cześć. Nie, nie znamy się. Dzień dobry.
Cześć, miło mi. Mam się przedstawić, czy nie?
Tak.
Poczekaj. Pablo Grande Dick. Mogę przetłumaczyć na angielski.
Proszę.
Pablo Duża Strzelba. Po ojcu nazwisko.
Dziękuję. To ja też się przedstawię. Erwin Knuckles. Mogę przetłumaczyć na angielski.
Poproszę.
Erwin Martwy Mem.
<laughs>
<laughs> Dobra, idę, hej.
Z policji?
Tak, z policji, jestem komendantem. Jadę wsadzić... Dobrze. Chwila, e! No idziemy po radiowóz, czy kurwa co?
A, myślałem, że moim.
O, mamy tu radiowóz. Bardzo dobrze. Czasami te zamki nie działają. No, jednak działają.
O, no i fajnie.
Otóż zapisałem się na MMA. To może przejdziemy gdzieś, bo tutaj taka dosyć sprawa prywatna.
Okay.
Dobra. Pójdźmy tam, coś się dzieje!
Zostaw mnie!
O!
Zboczeniec, za komendę wbiega!
proszę bardzo. Proszę bardzo. No panie Rift, niezły pierdolnik. Nieważne.
Ma pan kaburę w tym, w broni?
Nie mam. Popierdoliło pana?
Zostanie pan sprawdzony.
Ja jestem z zakonu. Proszę pana, co pan robi? Chce pan wiedzieć o mnie prawdę?
Proszę zatrzymać.
Chce pan wiedzieć o mnie prawdę?
Tak.
Proszę, daję dokument.
Zakuwam pana, od razu mówię.
Nawet nie mam prawa jazdy B.
Dobrze, zejdzie pan na chodnik.
Schodzę na chodnik.
I teraz pan się nie rusza. Zatrzyma się pan!
Nie!
Stój, będę strzelał, stój.
No nie strzelaj, co pan pojechał pana? A i myślisz, że Karot mnie przechytrzyłeś? Patrz to!
Stój! Stój! Gdzie środek mamy pod komendą?
No tego to się nikt nie mógł akurat spodziewać, nie? <laughs> Ja pierdzielę.
Dawaj pojazd!
Pierdolnięty jest, on chłop mnie normalnie chce tejzować, coś robić, to wsiadłem do radioli, która już była odpalona.
No to dawaj to auto, zakonniku!
Kurwa, chłop mnie chce przeszukiwać, jak ja normalnie mam broń, metę i wszystko przy sobie, bo kurwa jakąś kaburę mam przy sobie. Chłop jest jakiś pierdolnięty, niech spać idzie. Uciekam teraz normalnie radiolą, bo chłop mnie już chciał tejzować i mnie przeszukiwać na komendzie, a chciałem tylko pójść na komendę powiedzieć, że będę z Grzesiem Montaną walczył na MMA, a chłop nagle przychodzi do mnie, mówi, o, będę pana przesłuchiwał. No to uciekam! Przepraszam, no oddam tą radiolę, 435 ma numery. A co ja mam teraz zrobić?
No, za ile by... No nie wiem.
Goni mnie Zentorno, bo swoje Zentorno zostawiłem odpalone do jasnej cholery. Co mam zrobić?
A co to? Zentorno takie jak Seu, no.
Seu jeszcze podjeżdża, no ja pierdzielę!
Było myśleć przed faktem!
Zrób coś!
Ja nic nie zrobię.
Było myśleć przed faktem, on sam do mnie przyszedł.
Przywiozłem cię w kajdankach. Ja nie, co wy robicie? O, jacyś ludzie w garniakach.
Ty, chyba ich zgubiłem. Jaki jest kol na radiu? Nie ma problemu, spokojnie, chodź. Słaba akcja.
Co się stało?
Chodźmy. Kiedy mówię chodźmy, miałem na myśli Heidi, Lukasa i mnie.
Aha, to czemu pan taki jest?
Czy jesteśmy kurwa na ty?
A, no kurwa, zapomniałem.
<laughs> Side, kurwa.
No!
To przecież stoi obok, nie no, nie mogę.
Au. Ciać, coś zrobiłam.
Heidi, <laughs> jak już się leżysz w tym silniku, to słuchaj, sytuacja była taka. Zrzuciłem cię z dachu przypadkiem. Krew pobieram sobie u medyka, boli mnie bardzo ramię. Zobacz.
Ała, nie musiałeś mną rzucać.
Zobacz. Wiesz, jak zostałem nazwany? Siwym chujem. No chodź. Jak to jest? Nie, to Zentorno jest przecież nie da się.
Chłopie, jak ona z tobą wytrzyma?
No przecież
Ty, księdzu, a ty prawko masz?
Łososiowy nie mam.
No.
Czy mogę podwózkę pod jakiś sklep z rowerami? A jak wyrobić prawko?
Tutaj masz rowery, nie da się.
Nie da się, rozumiem. No to chuj. Siedzieć mogę w samochodzie? <laughs> Nie da się. Zadzwonię do kuja, ja z... Kurde, ciężko. O, przepraszam.
Nie pituj, ile jestem!
Przepraszam! O nie!
Zważ, dobra. Lincoln, nie pilnuj tego swojego.
Erwin Knuckles, słucham?
Ty!
Tak.
Chujowy kolor Lambo, zmień to proszę.
Wiem, to terroryści mi podmienili, jak mi wczoraj ukradli. A wiesz, że ja nie mam prawa jazdy? Montana zabrał mi prawko. Dosłownie. Nie mam kurwa kategorii B.
Jechałeś pod prąd i zajebałeś front flipa. Także no.
No tak, bo nie mam prawka, nie wiem jak się jeździ.
Przepraszam, Montana! Dobra, cicho, nie jestem skorumpowany Esa.
Yo! <laughs> Kurwa, chłop do mnie dzwoni, mówi cicho, nie jestem skorumpowany ESA. Okej, a to ty dzwonisz!
Psy na smyczy trzymamy. Honor w genach mamy.
Honor w genach mamy.
Bliskich nie zostawiamy.
We włoskiej restauracji kampimy. Die lurujemy. W związkach mącimy. To my. Padiniarze i Charlotte.
Nie mogę, kurwa.
I ja ubezpieczałem górę, on nie miał jak wyjść. Bo ja byłem na górze. On, no, kurwa, chyba że jestem ślepy.
O kurwa!
66 jest i zamiast
Co jest?
Co?
Nie, no.
Przecież jestem w celi. Niech mi pan zdjęcie zrobi do kartoteki.
Panie pastorze, oddaję panu dokumenty.
Słuchaj, jak nie wkleisz 10 tysięcy, to pomodlę się do wróżki zębuszki i masz taką próchnicę, że ja pierdolę.
no
Przemyśl to. Ja nie powiem, jaki mam, ile mam kasy.
Księdzu, nie pajacuj.
Prywatną opiekę stomatologiczną, unlucky.
Aha. O, Montana użył tasera. My też używaliśmy twoich taserów, Montana. Ty ch...
A kto się we wrześniu urodził, ma wstać, wstać, ma wstać, Jezu!
Ja pierdzielę!
Ja pierdolę, co ty zrobiłeś?
No nic nie zrobiłem! Ja pierdolę, kurwa!
Boże, co ty zrobiłeś?
Szybko do szpitala! No co ja zrobiłem? No wpadła na mnie! Ała.